Trawy przycina się po zimie, gdy trawa zaczyna rosnąć, ale przed przycinaniem tych traw ważne jest, aby założyć rękawice, ponieważ niektóre trawy mogą być bardzo ostre, więc założymy rękawice, które posłużą nam również do oczyszczenia wnętrza naszych traw. Potrzebujemy nożyc, aby je przyciąć. Zrobimy im cięcie, coś w stylu kuli lub użyjemy sekatora. Grzebień do oczyszczania wokół traw, a potem przyniesiemy im kompost i nawóz organiczny, który teraz można znaleźć w sklepach z nawozami specjalnie dla traw. Teraz zaczynamy przycinanie, więc w zależności od wysokości waszych traw możemy je podzielić na trzy kategorie. Małe trawy, średnie trawy i duże trawy. Tutaj mamy włosy anielskie, przytniemy je na wysokość 10 cm. Do tego użyję raczej sekatora. Raczej sekator. Więc weźmiemy swoją rękę i z rękawicami na wysokości rękawicy to zazwyczaj odpowiada odpowiedniej wysokości, aby móc je przyciąć, więc je przycinamy. Przejdźmy teraz do innych traw średniej wielkości, a do tego użyjemy nożyc. Więc tutaj mamy do czynienia z trawą średniej wielkości, która osiąga wysokość 70 cm. Więc z zimą liście mają tendencję do opadania, więc to zapewnia pewną ochronę podczas zimy. Nigdy ich nie przycinaj przed zimą, to także z tego powodu przycinamy je po zimie. Po zimie zauważamy również u podstawy kilka małych liści, które zaczynają się rozwijać w środku, więc przytniemy tuż nad... Więc użyjemy nożyc i przytniemy w kształcie kuli. Możecie również zachować te suche liście, może to również posłużyć jako ściółka, zarówno u podstawy waszych traw, albo je siekacie i po prostu wrzucacie do kompostu. W kategorii dużych traw znajdziemy miskanty. W zależności od gatunku mogą osiągać wysokość ponad 2 metry. Dwie techniki, aby je przyciąć, albo używasz nożyc, albo dlaczego nie sekatora. Wybrałem sekator, ponieważ zamierzam zebrać łodygi, miskanty, które posłużą mi jako podpory dla moich bylin lub dlaczego nie w ogrodzie warzywnym. Przycinamy je na wysokość 30 cm. Czyste cięcie, więc w zasadzie czekamy, aż zaczną rosnąć, aby je przyciąć.
Teraz przejdziemy do czyszczenia naszych traw, a przede wszystkim będziemy je nawozić. Dla małych traw, takich jak włosy anioła, polecam użycie małej grzebienia, która pozwoli Wam wydobyć korzenie psich włosów, które są delikatne. Należą do tej samej rodziny, więc zawsze są dość trudne do usunięcia, podobnie jak inne trawy. Gdy już dobrze wyczyścisz wokół swojej trawy, wzbogacimy ją nawozem. Istnieją specjalne nawozy organiczne do traw. Wsypujemy małą garść, dobrze rozłożone wokół. Zgarniamy z tyłu. Możemy też dodać trochę kompostu. Warto z doniczki o średnicy 14 cm oto, aby dobrze odżywić swoje trawy. Lekko zakopujemy. Jeśli macie małą ściółkę, możecie przynieść ściółkę wokół, aby zapobiec wzrostowi innych traw u podstawy, a przede wszystkim, aby trawy odzyskały pewną świeżość i mogły rosnąć jeszcze bardziej. Dla średniej wielkości traw polecam aerograf, który pozwoli Wam napowietrzyć wokół Waszych traw, nie uszkadzając korzeni rośliny uprawnej. Z drugiej strony pozwoli to na usunięcie korzeni psich zębów lub powojników. Bambusy również należą do rodziny traw, ale uwaga, nie przycina się ich w ten sam sposób. Na koniec zimy po prostu przycinamy łodygi spalone przez mróz. Tną je u podstawy sekatorem. Podsumowując, małe trawy przycina się na 10 cm od ziemi, średnie na 20 cm, a duże trawy na 30 cm. A potem pamiętajcie, kiedy trawa rośnie, trawy nadają się do przycinania.